Hej, gdyby dziś wyłączyć wodę, w ciągu kilku godzin upadłyby szpitale, systemy chłodzenia serwerowni, elektrownie atomowe, fabryki żywności, po 2 dniach miasta, po 5 społeczeństwa. Ale są miejsca na świecie, gdzie tej wody nigdy nie było wystarczająco, gdzie nie ma rzek, nie ma jezior, nie ma deszczu, a mimo to jest życie, jest przyszłość. Jednym z tych miejsc jest Izrael. Tu każda kropla ma znaczenie, tu każda kropla ma plan, tu każda kropla ma właściciela, trasę, datę urodzenia i śmierci. Ten kraj nie tylko nauczył się podlewać pustynię, on ją zamienił w narodowy system bezpieczeństwa. Dziś, gdy inne państwa jeszcze debatują o suszy, zmianach klimatu i prawie do wody, Izrael już zbudował swoją przyszłość. Z rur, z algorytmów, z oczyszczalni, z uporu, z deficytu i z jednej obsesyjnej myśli: nie przetrwamy, jeśli nie nauczymy się podlewać nawet piach. Ale ta historia to nie tylko sukces. To również wojna o prawo do deszczu, kontrola nad zasobami, system, który potrafi wyłączyć wodę całej dzielnicy. I pytanie, kto naprawdę decyduje, co może rosnąć, a co musi uschnąć. Bo w tej opowieści woda nie jest tylko cieczą, jest walutą, bronią, terytorium. To odcinek o systemie, który działa, bo nie mógł nie działać. O narodzie, który stworzył startup wodny, zanim świat w ogóle pomyślał, że będzie mu potrzebny. I o tym, jak podlewać planetę, zanim planeta się spali. Zaczynamy. Jak Izrael zrobił dżunglę z piachu? To nie jest bajka z książki do przyrody? To nie jest folder z biura turystycznego? To jest thriller ekologiczny, w którym głównym bohaterem nie jest człowiek, tylko kropla wody. A przeciwnikiem? Pustynia, twarda, wysuszona, bezwzględna. Izrael nie miał prawa zazielenić się, ani pod względem geograficznym, ani klimatycznym, ani politycznym. Ma mniej opadów niż Sahara, więcej konfliktów niż cały Zachód razem wzięty i prawie zero naturalnych zasobów wodnych, a jednak zrobił z piachu system nawadniający, który dziś kopiują najbogatsze kraje świata. Jak? Nie przez cuda, przez technologię, przez obsesję przetrwania i przez jedno zdanie, które przewija się od czasów Teodora Herzla po startupy z Tel Awiwu. Jeśli nie ma drogi, zbudujemy ją. Jeśli nie ma cienia, posadzimy drzewo. Jeśli nie ma wody, wymyślimy, jak sprawić, że każda kropla trafi tam, gdzie trzeba.
To jest opowieść o narodzie, który zrozumiał, że walka o przetrwanie nie musi toczyć się z karabinem. Może toczyć się z wężem kropelkowym, chipem w glebie i satelitą w chmurze. Niech ci nie przyjdzie do głowy, że to temat dla rolników. To geopolityczny game changer. Bo kraj, który nie ma wody, a umie nakarmić kontynent, to kraj, który nikt nie może ignorować. I o tym będzie ten odcinek. Nie o drzewach i krzakach, o tym, jak z piachu zrobić mocarstwo, jak Izrael wygrał z pustynią, zanim świat się zorientował, że woda się kończy. To nie jest odcinek o roślinach. To historia o tym, jak naród bez wody postanowił, że jednak będzie miał wodę. I nie poczekał na cud, tylko go zrobił. W rurach, w zbiornikach, w algorytmach i w cieniu palm, które same się nie posadziły. Zaczęło się od pragnienia. Dosłownie. Gdy w 1948 roku powstaje Izrael, pierwsze raporty hydrologiczne są jasne jak jego niebo. Wody nie ma. A ta, która jest, jest słona, skażona albo zbyt głęboka, żeby ją wydobyć tanio. Mapy geologiczne wyglądają jak wyrok. Pustynia Negew to 60% terytorium, a średnie roczne opady w centrum kraju wynoszą mniej niż w Andaluzji. A na południu? Pustynia się śmieje. Ale nowi mieszkańcy nie mają czasu na geologię. Zaczynają kopać, dosłownie i w przenośni. W kibucach łopata to przedłużenie ramienia, a beczka na wodę święty relikt. Każda kropla to waluta, każdy deszcz to festiwal. Dzieci uczą się myć z kubka, rolnicy uczą się podlewać jak chirurg kroplówką. Przez lata, zanim pojawi się technologia, będzie tylko jedno słowo: improwizacja. W 1937 roku, jeszcze przed powstaniem państwa, powstaje Mekorot, dosłownie źródła. To coś więcej niż spółka wodociągowa. To matka, ojciec i rabin wodnej inżynierii Izraela. Z czasem stanie się odpowiednikiem polskich Wód Polskich, ale z tą różnicą, że nie zarządza stagnacją, tylko innowacją. Ich filozofia? Nie czekać, aż rzeka przyjdzie do miasta, tylko przenieść miasto nad wyimaginowaną rzekę. Mekorot od początku wie, że nie ma sensu czekać na deszcz. Zaczynają więc od sieci, i to nie byle jakiej. W 1964 roku uruchamiają projekt, który do dziś wygląda jak gra z SimCity w trybie eksperckim. National Water Carrier, Hamovil Ha'artzi. Gigantyczna rura, system pomp, zbiorników i filtrów, który łączy północne źródła Jordanu z południem kraju. Przesyłają wodę tam, gdzie nawet wielbłądy nie chciały iść. To jak przesunąć Amazonkę przez skały, używając kalkulatora Casio i wiader.
Ale działa. Każda wielka opowieść potrzebuje bohatera z obsesją. Tutaj to inżynier Simcha Blass, którego nikt nie chciał słuchać. A on twierdził, że rośliny nie potrzebują deszczu. Potrzebują tylko jednej, dobrze wymierzonej kropli. I tak powstał drip irrigation, nawadnianie kropelkowe. Wynalazek, który dziś wykłada się w Harvardzie, ale wtedy uznawany był za szaleństwo. Blass obserwował, jak z dziurawej rury w ogródku jedna kropla wciąż spada w to samo miejsce i tam rosła największa trawa. Zrobił z tego system. Dziś to standard rolnictwa precyzyjnego. Ale wtedy to był akt buntu wobec grawitacji, suszy i logiki. Jego technologia pozwalała podlewać rośliny w pustynnym klimacie z dokładnością do milimetra. Kibuce, czyli izraelskie wspólnoty rolnicze, odpowiednik polskich PGR-ów, tylko bardziej zorganizowane i ideologiczne, stały się poligonem. Rolnicy testowali wszystko: rury, zraszacze, zbiorniki z PCV, a nawet filtry z węgla aktywnego, robione z resztek po grillach. Nie było podręcznika. Każdy dzień to był eksperyment. Jeśli coś działało, kopiowano. Jeśli nie, palono i zaczynano od nowa. Kibucnik z lat 50. to trochę naukowiec, trochę partyzant, trochę święty. Ale dzięki nim Izrael zrozumiał, że nie musi czekać na przyrodę. Może ją zaprogramować. Jak Izrael stworzył system, który myśli, zanim podleje? Woda w Izraelu od zawsze jest polityczna. National Water Carrier był powodem spięć z Jordanią i Syrią, bo przesunięcie kropli w jednym miejscu to mniej rzeki w drugim. Izraelczycy mówią o hydrologicznej suwerenności. To znaczy, nie pytaj sąsiada o pozwolenie, jeśli sam nie podlewa swoich drzew. Ale ten konflikt nie toczy się w Organizacji Narodów Zjednoczonych. On się toczy w glebie. Bo jeśli masz wodę, masz plony. Masz plony, masz eksport. Masz eksport, masz PKB. A to oznacza jedno: nie jesteś już tylko piaskiem. Jesteś graczem. To już nie są czasy łopaty i wiadra. Witamy w rzeczywistości, w której każda kropla jest przeliczona, zanim spadnie na ziemię. Nie przez rolnika, nie przez urzędnika, przez sztuczną inteligencję. Bo Izrael, zanim stał się pionierem cyberbezpieczeństwa, był mistrzem czegoś znacznie bardziej przyziemnego – zarządzania wodą jak systemem operacyjnym. Na początku była potrzeba, ale potem pojawiły się dane. Setki tysięcy sensorów rozmieszczonych po całym kraju, w glebie, w rurach, w liściach palm. Każdy z nich wysyła informacje: wilgotność, temperatura, przepływ, skład gleby.
To jakby Google Analytics dla rolnika, tylko zamiast klików analizuje parowanie. I wtedy do gry wchodzi Netafim, dosłownie krople. Firma, która powstała w kibucu Hadzerim i dziś działa w ponad 110 krajach. Ich systemy to nie tylko rurki i zawory. To algorytmy, które decydują, kiedy i ile wody podać. Czasem co do minuty, czasem co do liścia. W Polsce najbliższym odpowiednikiem byłby Instytut Uprawy Nawożenia i Gleboznawstwa w Puławach, gdyby miał drony, satelity, serwery i własną armię inżynierów z wojska. Izraelski rolnik nie jeździ traktorem. Jeździ na dashboardzie. Na ekranie widzi nie pole, tylko wykresy. Każda roślina ma swój profil, jak pacjent w szpitalu. Jeśli coś nie tak, system ostrzega. Jeśli coś grozi, sam koryguje. To nie rolnictwo. To logistyka precyzyjna, kropelka po kropelce. Firmy takie jak CropX, Sopplant, Talia czy Watergen, ta ostatnia produkuje wodę z powietrza. To startupy, które nie tylko zmieniają rolnictwo, one zmieniają klimat, a przynajmniej próbują go oszukać. Izrael wciąga do systemu także niebo, dosłownie. Satelity monitorują zmiany wilgotności, potencjalne zagrożenia klimatyczne, poziomy chlorofilu w uprawach. Każdy piksel to informacja, każda chmura możliwy zasób lub zagrożenie. To, co kiedyś robił pasterz o poranku, patrząc w niebo, dziś robi serwer w Hajfie, analizując dane z NASA i ESA. Bo tutaj decyzje nie zapadają na intuicję. Tutaj zapadają z obliczenia. Ministerstwo Rolnictwa, Misrad HaHaklaut, odpowiednik Polskiego Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, współpracuje z Ministerstwem Infrastruktury Narodowej, Energii i Wody. Misrad HaTashtiot HaLumiot, HaEnergia VeHamayim, odpowiednik polskiego resortu klimatu, plus energetyka z GDDKiA. Rząd nie tylko finansuje badania. On składa cały system. Tworzy fundusze, wspiera ekspansję Netafim na rynki afrykańskie, a jednocześnie pilnuje, by każda gmina w Negewie miała dostęp do tej samej technologii, co inwestor z Kalifornii. Efekt? Izrael eksportuje wiedzę, technologię i wodę w formie know-how. Wysyła inżynierów do Indii, doradza Brazylii, uczy RPA, jak odzyskiwać ścieki do celów spożywczych. Każda umowa handlowa to nie tylko zysk, to soft power, bo kraj, który daje wodę, nie jest tylko producentem, jest zbawcą. I w tym właśnie tkwi fenomen.
Izrael nie tylko podlewa swoje uprawy, on podlewa swój wizerunek. Jak Izrael zamienił krople w narzędzie geopolityki. Woda to nie tylko życie, w Izraelu to także strategia. W tej części pokażemy, jak system wodny od kroplówki po satelitę stał się częścią walki o wpływy, bezpieczeństwo i globalną pozycję. Bo kiedy Izrael przestał czekać na deszcz, zaczął też przestawiać globalne układy sił. Izrael był jednym z pierwszych krajów, które potraktowały morze jako źródło słodkiej wody. Od początku XXI wieku inwestuje miliardy w technologię odsalania, desalination. Dziś największe zakłady to na przykład Sorek, zakład pod Tel Awiwem, produkujący ponad 600 milionów metrów sześciennych wody rocznie. Dla porównania, to tyle, ile zużywa średniej wielkości europejskie państwo. W Polsce nie mamy odpowiednika. Najbliżej są prototypy instalacji nad Bałtykiem, ale bez skali, efektywności i integracji z systemem rolniczym. A w Izraelu? To działa jak Google dla wody. Wprowadzasz sól, wychodzi plon. Izrael odzyskuje ponad 85% swoich ścieków i używa ich do rolnictwa. Dla porównania Hiszpania 20%, Stany Zjednoczone 5%. Polska nawet nie ma danych. Instalacje jak Szafdan, Szafdan to największy zakład oczyszczania ścieków w kraju, to kombinacja laboratorium, elektrowni i plantacji. Woda z toalet staje się wodą do podlewania winorośli eksportowanych do Francji. I to nie jest tylko sukces ekologiczny, to jest sukces bezpieczeństwa. Bo w sytuacji oblężenia, suszy lub sabotażu Izrael może zamknąć granice i podlewać pola z tego, co już zużył. Kiedy Netanyahu ogłasza kolejne sukcesy gospodarcze, jednym z symboli jest zawsze woda. W reklamach Likudu pojawiają się dzieci biegające po pustyni z konewkami, z hasłami w stylu „nie damy im zalać naszych pól kłamstwami”. Ale są też momenty, kiedy woda staje się dosłowną bronią. Przykład? W 2015 roku Izrael ogranicza dopływ wody do autonomii palestyńskiej z powodu braku współpracy w sprawie infrastruktury. Świat protestuje. Izrael odpowiada: woda nie może być marnowana przez złe zarządzanie. Woda staje się narzędziem presji, a jednocześnie kartą przetargową w pokojowych negocjacjach. Izrael oferuje pomoc wodną w zamian za współpracę dyplomatyczną. I działa to z Jordanią, z Egiptem, z krajami Zatoki.
Podczas operacji wojskowych systemy wodne są zintegrowane z systemami obronnymi. W bazach wojskowych znajdują się zbiorniki, które nie tylko zapewniają przetrwanie, ale też testują najnowsze rozwiązania. Wojsko współpracuje z Netafim i Watergen przy misjach zagranicznych. Wysyła mobilne instalacje do Afryki i Ameryki Południowej, gdzie pomagają w kryzysach humanitarnych i jednocześnie wzmacniają izraelski soft power. Kiedy świat mówi Izrael to konflikt, izraelskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych mówi Izrael to innowacja. Kampanie w mediach społecznościowych pokazują dzieci pijące wodę z urządzeń Netafim, rolników z RPA szkolonych w Negewie, afrykańskich dyplomatów podziwiających zielone doliny w Be'er Sheva. To nie PR. To strategiczne budowanie wizerunku kraju, który zamiast eksportować broń, eksportuje wodę, a dokładnie sposób myślenia o wodzie, logikę przetrwania. Kiedy sukces Izraela staje się zagrożeniem dla innych? Nie każdemu podoba się, że kraj wielkości województwa świętokrzyskiego stał się światowym laboratorium wodnym. Nie każdy chce, by pustynia zamieniała się w eksportowy Eden. W tej części pokażemy Ci, jak to, co miało być innowacją, zaczyna być celem ataku. Bo świat nie zawsze kocha tych, którzy wyprzedzają resztę o dekadę. W międzynarodowych raportach rolniczych Izrael figuruje jako model. Organizacja Narodów Zjednoczonych zaprasza ich ekspertów. Indie kopiują ich rozwiązania. Kenia podpisuje kontrakty, ale za kulisami narasta napięcie, bo technologia wodna staje się nowym złotem, a Izrael ma do niej dostęp jak mało kto. W 2019 roku hakerzy atakują systemy wodociągowe w rejonie Szaronu. Próba zatruwania wody. Cyberatak przez bramkę IoT. Netanyahu nie mówi wiele, ale siły obronne Izraela w trybie natychmiastowym wzmacnia ochronę infrastruktury krytycznej. I nie chodzi tylko o elektrownie, chodzi o rury. W 2021 roku Mossad, izraelski wywiad zagraniczny, odpowiednik Polskiej Agencji Wywiadu, tylko z globalnym zasięgiem i większą elastycznością, ujawnia próbę kradzieży danych z Netafim. Sprawa nigdy nie trafia do mediów, ale wiadomo jedno, technologia kroplowa to dziś cel dla obcych wywiadów. Bo kto kontroluje wodę, ten może zarządzać regionem bez jednej kropli krwi. To nie jest już tylko kwestia rolnictwa, to kwestia dominacji. Wycieki, podsłuchy, inwigilacja. To wszystko dzieje się tuż pod powierzchnią gleby. Dosłownie i politycznie. W Jordanii coraz częściej dochodzi do lokalnych protestów przeciw współpracy z Izraelem w kwestii wody.
Ludzie boją się uzależnienia, bo jeśli jutro Tel Awiw zakręci kurek, Amman wysycha. Umowy bilateralne są pełne klauzul bezpieczeństwa, ale emocje nie znają dyplomacji. W Libanie Hezbollah wykorzystuje temat wody do propagandy. Izrael kradnie nasze źródła. Głoszą plakaty w południowym Libanie. Choć to nieprawda, wystarczy, by podpalić opinię publiczną. Nie tylko sąsiedzi są zazdrośni. Również wewnątrz Izraela technologia tworzy nowe linie podziału. Duże koncerny technologiczne przejmują kontrolę nad systemami wody w kibucach. Rolnicy z Negewu narzekają, że dostęp do innowacji zależy od polityki, a nie rzeczywistych potrzeb. Beduini w południowych rejonach oskarżają państwo, że ich osiedla mają gorsze instalacje, mniejszy dostęp do smart systemów i brak dostępu do subsydiów. I choć Ministerstwo Rolnictwa twierdzi, że działa równo, praktyka pokazuje coś innego. Technologia wzmacnia nierówności. Pojawia się nowe zjawisko – sabotaż wodny. W 2022 roku nieznani sprawcy podpalają nowo zalesiony teren w pobliżu Netivot. Podejrzenia padają na grupy ekstremistyczne z Gazy. Celem nie był atak militarny, ale infrastruktura rolnicza. Woda staje się powodem do ataku, nie dla zysku, lecz by zniszczyć symbol. Zielona palma to nie tylko drzewo, to manifestacja, że się udało. I dlatego trzeba ją spalić. Jak z piachu zrobić laboratorium nowej epoki? Walka z pustynią weszła w nową fazę. Już nie chodzi tylko o podlewanie, chodzi o to, jak uprawiać bez podlewania, jak tworzyć życie w miejscu, które nie oferuje nic. I jak sprawić, żeby to miejsce stało się wzorem dla świata, który właśnie zaczyna rozumieć, że jego czas się kończy. Pustynia Negew to nie tylko największy obszar południowego Izraela, to także największy naturalny inkubator innowacji rolniczych. W Be'er Sheva powstają centra badawcze, które testują rozwiązania, o jakich Europejczycy słyszeli tylko w TED Talkach. Na przykład Ramat Negev R&D Center, placówka, która testuje ponad 200 gatunków roślin w warunkach symulowanej suszy, wysokiej zasolenia i braku gleby. Dosłownie, rośliny rosną w podłożach z recyklingu, w hydroponice, w pionowych szklarniowych wieżach chłodzonych algorytmem. W Netiv Hagdud, osada w Dolinie Jordanu, działa kompleks, który przypomina centrum logistyczne Amazona. Tylko zamiast paczek rosną tam bakłażany. Wszystko sterowane przez AI. Każda roślina ma swój kod QR, każda godzina wzrostu swoje dane. To rolnictwo, które nie potrzebuje ziemi, nie potrzebuje klimatu, potrzebuje tylko prądu i danych.
Izrael inwestuje w to, co nazywa się smart agriculture, połączenie technologii, genetyki i logistyki. Efekt? Pomidory, które zużywają 90% mniej wody niż konwencjonalne. Sałaty, które nie widziały gleby, a są bardziej wartościowe od tych z Prowansji. Nowy rolnik izraelski to nie człowiek w sandałach z motyką. To operator systemu, który zna się na software, zna biologię roślin, potrafi kodować w Pythonie i rozumie zależność między pH a decyzją algorytmu. Rolnictwo staje się nauką ścisłą, a pole laboratorium. Ministerstwo Nauki i Technologii, Misrad Hamada Veha Technologia, odpowiednik polskiego MEIN, ale z funkcją inwestycyjną i startupową, wspiera powstawanie tzw. Agroakceleratorów. Młodzi naukowcy testują tam genetycznie zmodyfikowane nasiona odporne na skrajne warunki, systemy automatycznego nawożenia i uprawy indoorowe w kontenerach. Więc każdy kilogram wyprodukowanej żywności jest oznaczony cyfrowo. Blockchain nie służy tu do kryptowalut, tylko do certyfikacji pochodzenia, składu, śladu węglowego i historii wody. Bo każdy pomidor ma w Izraelu swoje dane metryczne. Ile zużył wody, z jakiego źródła, w jakim modelu logistycznym powstał. To nie jest fanaberia. To sposób na wejście na globalne rynki, które coraz bardziej wymagają transparentności. Izraelskie agrotech firmy, jak Taranis, Prospera czy Citree, eksportują systemy monitoringu roślin do Stanów Zjednoczonych, Brazylii, Meksyku. A wszystko zaczęło się od pytania, co jeśli jutro nie będzie wody? Izrael zaczyna oferować gotowe rozwiązania, całe farmy w kontenerach, jako pakiet pomocowy. Wysyła je do Rwandy, do Indii, na Filipiny. Ale to nie tylko pomoc. To inwestycja w soft power, bo kto daje żywność, ten zyskuje lojalność. Jednocześnie armia testuje w Negewie uprawy wojskowe, wysokokaloryczne rośliny, odporne na skrajne warunki, które mogą być używane w sytuacjach wojennych lub podczas misji specjalnych. To biologiczna logistyka. Zapas nie w magazynie, tylko w doniczce. Izrael nie czekał, aż przyroda da mu warunki. On je zaprogramował. Nie czekał, aż świat uzna jego pozycję. Stworzył ją, kropla po kropli. A kiedy inni dopiero zaczynali mówić o zmianach klimatu, on już sadził drzewa podlewane przez sztuczną inteligencję. Bo dla Izraela pustynia to nie przekleństwo. To mapa do innowacji. Dziś każdy kraj może mieć drony. Każdy może mieć satelity.
Ale nie każdy potrafi podlewać pola odzyskaną wodą z toalet. Nie każdy potrafi zbudować społeczeństwo, które uczy dzieci, że kropla to więcej niż dolar. A jednak ten sukces nie jest czysty, bo woda, która daje życie, może też być bronią. Może dzielić, może kontrolować, może być powodem szantażu, sabotażu, inwigilacji i wojny. I dlatego ten odcinek nie jest laurką, to ostrzeżenie. Świat właśnie wchodzi w erę, w której konflikty nie będą toczyć się o terytorium, będą toczyć się o wodę, o prawo do podlewania, o dane z gleby, o algorytmy, które decydują, kto ma prawo wzrastać, a kto uschnie. W tym świecie nie wygra ten, kto ma najwięcej armii. Wygra ten, kto może podlać Afrykę, zanim zacznie padać. I właśnie dlatego Izrael już nie jest tylko krajem. Jest modelem przetrwania. Jest planem B dla świata, który stracił plan A. Jeśli ten odcinek dał Ci nową perspektywę, jeśli otworzył oczy na coś więcej niż rośliny, gleba i krople, zostaw łapkę w górę. Napisz w komentarzu, co Cię najbardziej zaskoczyło, co uważasz za najważniejsze: innowacje, kontrolę, a może skalę ryzyka? Czy Twój kraj byłby gotowy na podobną drogę? A jeśli chcesz więcej odcinków, które nie są opinią ani newsową ciekawostką, ale prawdziwą podróżą po świecie przyszłości, zasubskrybuj ten kanał. Bo tu nie sprzedajemy narracji, tu odsłaniamy mechanizmy. A w kolejnym odcinku pokażemy Ci, dlaczego czasem nawet chmury mogą być bronią i kto dziś naprawdę decyduje, gdzie spadnie deszcz. Do zobaczenia w świecie, który właśnie zaczyna walczyć nie o złoto, nie o ropę, ale o krople.